Witam serdecznie na stanowisku firmy Kratki. Mieścimy się w dniu dzisiejszym na targach Progetto Fuoco w Weronie. Mamy przyjemność zaprezentować Państwu nasze nowości oraz ogólnie całą gamę naszych towarów. Mamy tutaj urządzenia żeliwne oraz naszą najnowszą tutaj konstrukcję, jest to model K11. Urządzenie już jest wyposażone w dolot powietrza znajdujący się od spodu. Urządzenie będzie posiadało 6 kW mocy. Urządzenie będzie posiadało 6 kW mocy. Również będziemy modernizować nasze w chwili obecnej bestsellerowe urządzenia, jakim jest model K9 oraz K6 w dopowietrzeniu powietrza również z zewnątrz. Na stanowisku możemy też zobaczyć nasze modele ogrzewaczy gazowych oraz nowość, nowe patio, które już niebawem wejdzie do sprzedaży.
Sempre portato riferimento alla programmazione.
Szeroka gama urządzeń wolnostojących. Mogą Państwo zobaczyć, jak przez lata zmieniliśmy się również cały proces produkcyjny.
Alla base di tutto
W chwili obecnej trwają też prace, aby osiągnąć dodatkowe certyfikacje. Przedstawione tutaj urządzenia uzyskały certyfikację Flamverte. Zmieniliśmy same korpusy, co właśnie wpłynęło na to, że zwiększyły się sprawność, polepszyły się parametry i była możliwość uzyskania właśnie wspomnianych certyfikatów. Zmieniliśmy też metodę zamykania urządzeń. Przykładowo to jest model ABSDR Eco o mocy 5,5 kW.
Avevamo dei dati a proposito della
Urządzenia wolnostojące będą dostępne oczywiście w wykończeniach z betonu, z kamienia, zarówno jak i po bokach, jak i na górze.
Però con l'ingresso
Dodatkowo modele z wykończeniem w szybie typu glass.
e avevamo un
Prezentuję też nowości, jeżeli chodzi o kominki w piece wolnostojące narożne, Tora oraz Tor. Modele w różnych wielkościach będą dostępne w trzech wymiarach S, M i L, najniższym, średnim oraz wysokim, również dostępne w wykończeniu z spieku. Modele będą też mogły być wyposażone dodatkowo w akumulację ciepła, czy też betonową, czy z żeliwa, oraz będzie można je wyposażyć w wymienniki ciepłej wody. Z tej strony mamy natomiast nasz bestseller, model ABS 2, a obok niego nowość Rolo oraz Rolo 2. Sam model Rolo będzie też dostępny w opcji z akumulacją ciepła oraz wymiennikiem ciepłej wody.
Che raccolta
Przedstawiam Państwu też nowość, modułowy kominek Floki w różnych wykończeniach z spieku kwarcowego. Do wyboru będzie około 11 do 17 różnych wykończeń. Również będziemy wprowadzać różną wielkość samej szyby urządzenia, 70-80 cm długości, szerokości. Z wykończenia w spieku czy też w kamieniu chciałbym Państwu przedstawić model NBC. W chwili obecnej jest też dostępny model NBC7. Tutaj zaprezentowany model 500-500 o mocy 8 kW. Również można zobaczyć różne wersje wykończenia dostępne w naszej ofercie.